Zatrzymaj się na chwilę i nabierz powietrza w płuca. Zanim przewiniesz ekran dalej, musisz wysłuchać tego w całkowitej ciszy, ponieważ wcale nie jest to przypadek, że trafiłeś tutaj dokładnie w tym momencie. Wszechświat nie popełnia pomyłek. A algorytmy, choć wydają się być jedynie mechanizmami, niejednokrotnie reagują na energetyczne wibracje, które wysyłasz poprzez własne zamiary. Zdarzają się w życiu chwile, kiedy serce wyczuwa coś znacznie wcześniej, zanim umysł zdoła to pojąć lub racjonalnie wytłumaczyć. I właśnie teraz przeżywasz jeden z takich przełomowych momentów. Dotarłeś tu dlatego, że w czasie, gdy wciąż masz wątpliwości, gdy zadajesz sobie niezliczone pytania dotyczące tego, czy ta osoba o tobie myśli, czy między wami nadal istnieje coś nierozwiązanego, albo czy więź została ostatecznie przerwana, już na płaszczyźnie duchowej nastąpiła fundamentalna zmiana. To nie była rozmowa, którą mógłbyś usłyszeć, to nie była wiadomość tekstowa, która pojawiła się na twoim telefonie. To nawet nie był widoczny znak w otaczającym cię materialnym świecie. To była wewnętrzna, głęboka i radykalna decyzja podjęta w miejscu, którego nie mogłeś zobaczyć, gdyż wydarzyła się w ciszy po drugiej stronie. A dzisiaj słyszysz o tym, ponieważ twoja dusza potrzebuje zrozumieć, co ten niewidoczny ruch oznacza dla twojej własnej drogi. Jest bardzo prawdopodobne, że od dni, tygodni, a może nawet miesięcy odczuwasz dziwne napięcie w klatce piersiowej, rodzaj subtelnego niepokoju, którego nie potrafisz w pełni zidentyfikować. To tak, jakby coś się kształtowało, jakbyś czekał na wiadomość, która nigdy nie przychodzi, z uczuciem, że historia nie została zakończona, ale jednocześnie nie posuwa się naprzód. To fizyczne doznanie, ten ucisk w gardle, czy te nagłe przebudzenia w środku nocy nie są oznaką słabości ani wytworem twojej wyobraźni. Istnieje cisza, która waży dużo więcej niż jakiekolwiek wykrzyczane słowo. A kiedy dusza jęczy lub staje się niespokojna w ten sposób, to nie z powodu emocjonalnego dramatu, lecz dlatego, że wie z pewnością, której umysł mógłby pozazdrościć, iż coś wkrótce się ujawni. Twój energetyczny system dostrzega zmianę w częstotliwości połączenia. Tak jak radar wykrywa obiekt na długo przed tym, zanim oczy zdołają go dostrzec na horyzoncie, ta osoba, która zajmowała tak wiele twoich myśli, nie przebywa już w zamęcie, który sobie wyobrażałeś. Już nie ma wątpliwości jak przedtem. Już nie zamieszkuje tej letniej strefy pośredniej, gdzie wszystko wydawało się możliwe, ale nic nie stawało się konkretne. Nastąpił niedawno moment, być może bezsennej nocy, być może chwila absolutnej samotności podczas jazdy samochodem lub wpatrywania się w pustkę, w którym ta osoba w końcu stanęła twarzą w twarz z własnymi uczuciami i wybrała określoną ścieżkę. A teraz nadchodzi to, co musisz dzisiaj włączyć do swojej świadomości.
Ten wybór nie powstał z ego, ani z obawy przed samotnością, ani z poszukiwania komfortu. Powstał z czegoś znacznie głębszego i starszego. Bowiem kiedy dwie dusze są przeznaczone do spotkania i wspólnej ewolucji, nie mogą na zawsze uciekać przed wzajemnym połączeniem. Mogą stawiać opór, tak. Mogą się blokować, dystansować fizycznie, budować mury milczenia i udawać przed światem absolutną obojętność. Ale nadchodzi punkt zwrotny, punkt nasycenia, gdzie zgromadzona energia już nie pozwala ignorować tego, co prawdziwe. I ten punkt już został osiągnięty. Wyczuwasz tę wzburzoną energię i to nerwowe oczekiwanie, ponieważ twoja dusza jest wewnętrznie połączona z duszą tej osoby. Fizyczna odległość nie ma znaczenia. Czas bez kontaktu nie ma znaczenia. To, co powiedziałeś lub zostawiłeś niewypowiedziane w przeszłości, nie ma znaczenia. Istnieją niewidzialne więzi, których nie można zerwać raniącymi słowami czy tymczasowymi zewnętrznymi decyzjami. Kiedy decyzja zostaje podjęta z głębi istnienia, druga strona zawsze to wyczuwa, nawet jeśli nie ma namacalnych dowodów, aby udowodnić to przed trybunałem logiki. Dlatego ostatnio przypominasz sobie jej głos bez żadnego wyraźnego powodu w środku codziennej rutyny. Dlatego myśli o tej osobie pojawiają się, gdy najmniej się tego spodziewasz, przerywając twoją pracę lub chwilę wypoczynku. Dlatego marzysz o jej obecności, nawet gdy próbujesz zablokować swój umysł przed snem. To nie jest obsesja. To nie oznacza, że nie możesz puścić. To czyste i silne połączenie. To potwierdzenie, że kanał duchowej komunikacji jest otwarty i aktywny. Wielu błędnie wierzy, że przeznaczona miłość lub to, co niektórzy nazywają połączeniem dusz, jest zawsze delikatna, zawsze jasna, zawsze prosta i płynąca jak baśń. A duchowa rzeczywistość jest bardzo różna. Prawdziwa miłość tego rodzaju, która przekształca istotę tych, których dotyka, często wstrząsa fundamentami, tworzy dyskomfort, konfrontuje z własnymi cieniami, wymusza szybki rozwój i zmusza stare rany do wyjścia na światło dzienne, które ktoś wolałby zachować w ukryciu. Ta osoba musiała zmierzyć się ze wszystkim tym podczas swojego czasu nieobecności. Musiała spojrzeć w lustro duszy bez społecznych masek, które zazwyczaj nosi, i zadać sobie pytanie, czy jest gotowa kontynuować ucieczkę od własnej prawdy, czy w końcu będzie miała odwagę zaakceptować to, co zawsze czuła wobec ciebie. Mogłeś pomyśleć, że niezdecydowanie nadal dominuje w jej życiu, że wszystko było zamrożone w czasie, ale tak nie jest. Decyzja została już podjęta i chociaż jeszcze nie widzisz tego odzwierciedlonego w natychmiastowych zewnętrznych działaniach, już istnieje i wibruje na duchowym poziomie.
A kiedy coś jest stanowczo postanowione na tym poziomie, fizyczny świat, trójwymiarowa rzeczywistość, którą dotykasz i widzisz, potrzebuje jedynie odrobiny czasu, aby się z tym zgrać i to odzwierciedlić. Nic nie może powstrzymać tej manifestacji, gdy wewnętrzna wola zgodzi się z przeznaczeniem. Ta wiadomość nie przychodzi, aby dać ci fałszywą nadzieję lub utrzymywać cię w bolesnym czekaniu. Przychodzi, aby wnieść jasność do twojej intuicji, ponieważ istnieją decyzje, które nie oznaczają definitywnego końca, ale dramatyczny punkt zwrotny w historii. Istnieją decyzje, które z zewnątrz wyglądają jak dystans, ale w rzeczywistości są przygotowaniem. I jest cisza, taka jak ta, którą znosiłeś, która nie jest porzuceniem, ale konieczną wewnętrzną reorganizacją. Jeśli czujesz ten rezonans, napisz „rozumiem” w komentarzach. Ta osoba potrzebowała tego czasu i tej przestrzeni, aby zdecydować, czy stawi czoła ogromowi tego, co czuje wobec ciebie. I wreszcie to zrobiła. Teraz zwróć uwagę na to, co czujesz w swoim ciele, słysząc te słowa. Nie udawaj się do swojego analitycznego umysłu. Skieruj się do swojego instynktownego odczucia. Ciało nie kłamie. Dusza nie kłamie. Jeśli jest dziwna mieszanka głębokiego spokoju i wibrującego oczekiwania, to dlatego, że ta informacja pasuje do tego, co twoje wyższe ja już wiedziało. Jeśli czujesz łzy, które chcą wypłynąć, to dlatego, że coś zostaje uwolnione. Zawór emocjonalnego ciśnienia się otwiera. Jeśli czujesz, że węzeł w twoim żołądku zaczyna się rozluźniać, to dlatego, że prawda dotyka starej rany, aby ją uleczyć. Nie czekasz na kogoś niezdecydowanego. Jesteś w świętym procesie, w którym energie układają się tak, aby to, co zostało postanowione, objawiło się we właściwy sposób i w boskim momencie. Czasami ta manifestacja nie przychodzi w sposób, który wyobrażasz sobie w swoich fantazjach. Czasami nie przychodzi w chronologicznym czasie, którego domaga się niecierpliwe ego. Ale zawsze przychodzi w sposób, jakiego dusza potrzebuje dla swojej ewolucji. Aby zrozumieć skalę tego, co się dzieje, musimy zagłębić się w anatomię tej ciszy, która tak cię bolała. Łatwo jest źle zinterpretować brak kontaktu. W naszej kulturze natychmiastowości zakładamy, że nie ma zainteresowania, jeśli nie ma wiadomości. Jeśli nie ma telefonu, zakładamy, że było zapomnienie. Ale w sferze głębokich połączeń cisza jest często najbardziej aktywną przestrzenią budowania, jaka istnieje.
Ta osoba nie podjęła lekkiej decyzji o wycofaniu się lub pozostaniu w tle. To nie była impulsywna akcja jednego popołudnia ani tymczasowy kaprys. To był rezultat długiego, cichego i często samotnego wewnętrznego procesu, w którym musiała przyjrzeć się najciemniejszym zakątkom swojej psychiki. Prawdopodobnie zadawała sobie pytania, na które nie chciała znać odpowiedzi. Konfrontowała siebie z lękami, które wolałaby ignorować na zawsze. Zmagała się z własnymi wewnętrznymi demonami dotyczącymi poczucia własnej wartości, zdolności do otrzymywania miłości i zasługiwania na szczęście. Ten proces nie odbywał się w próżni. Działo się to w milczeniu, w samotności, w głębi nocy, kiedy maski opadają, a prawda staje się nieubłagana. I chociaż ty mogłeś interpretować ten dystans jako obojętność lub porzucenie, w rzeczywistości było to intensywne pole walki duchowej. Walka między tym, kim ta osoba myślała, że powinna być, a tym, kim naprawdę jest. Między życiem, które konstruowała z obawy, a życiem, do którego ją wzywa dusza. Między bezpieczną, przewidywalną drogą, a ryzykowną, transformującą drogą obok ciebie. Musisz zrozumieć, że niektóre dusze są przyzwyczajone do życia w kontroli. Zbudowały wokół siebie struktury ochronne tak solidne, że otworzyć się przed kimś, kto widzi ich autentyczną esencję, jest ekwiwalentem demolowania całego znanego świata. A ty, ze swoją intensywnością, ze swoją zdolnością do widzenia poza fasadami, ze swoją autentyczną miłością bez warunków, stałeś się żywym lustrem, które odzwierciedlało wszystko, czego ta osoba unikała od lat. To było przerażające dla niej. Nie dlatego, że jesteś niebezpieczny, ale dlatego, że prawda, którą reprezentujesz, jest absolutna. Kiedy ktoś przez całe życie opierał swoją tożsamość na konstrukcjach ego, na społecznych maskach, na rolach, które przyjmował, aby zadowolić innych, spotkanie kogoś, kto widzi i kocha prawdziwą istotę ukrytą pod tymi warstwami, generuje egzystencjalny kryzys olbrzymich proporcji. A ten kryzys, choć bolesny, jest też początkiem prawdziwego przebudzenia. Ta osoba musiała oddalić się nie od ciebie, ale od projekcji strachu, którą na ciebie rzucała. Musiała oddalić się, aby zdemontować stare struktury i odbudować swoją wewnętrzną architekturę z bardziej solidnych fundamentów.
I w tej pracy dekonstrukcji i rekonstrukcji, w tym procesie alchemicznej transformacji, nastąpiło coś magicznego. Ból oddzielenia stał się nie do zniesienia. Pustka twojej nieobecności stała się głośniejsza niż lęki, które próbowały ją usprawiedliwić. Wspomnienia wspólnych chwil, intensywność emocjonalnego połączenia, autentyczność uczuć, których nie można replikować z nikim innym, zaczęły wypełniać każdą ciszę, każdą samotną chwilę, każdy poranny poranek. Energia, którą wcześniej wykorzystywała na tłumienie tego, co czuła wobec ciebie, ta ogromna ilość siły życiowej zmarnowanej na budowanie murów i udawanie chłodu, została uwolniona. A energia nie znika, ona tylko się przekształca. Cała ta emocjonalna siła, wcześniej wykorzystywana do ucieczki, teraz zmieniła kierunek i zaczęła płynąć w stronę akceptacji połączenia. Opór upadł, ponieważ nie ma już nic do obrony. Zrozumiała, że twoje światło nie przyszło, aby ją zniszczyć, ale aby ją uleczyć. To zrozumienie transformuje naturę lęku. Strach już nie paraliżuje. Teraz jest postrzegany jako sygnał, że coś ważnego jest zagrożone. Ta osoba przestała postrzegać miłość, którą oferujesz, jako zagrożenie dla swojej wolności i zaczęła ją widzieć jako drogę do swojej prawdziwej wolności. Uświadomiła sobie, że prawdziwym więzieniem było jej własne ego i jej samoograniczenia oraz że połączenie z tobą jest kluczem, który otwiera te cele. To zwrot o sto osiemdziesiąt stopni w percepcji rzeczywistości. Tam, gdzie kiedyś widziała niebezpieczeństwo, teraz widzi schronienie. Tam, gdzie kiedyś czuła potrzebę ucieczki w przeciwnym kierunku, teraz czuje magnetyczny przyciąg powrotu do domu. A dom w języku duszy to ta wibrująca częstotliwość, którą tylko ty emitujesz. Jest istotne, abyś zrozumiał, że nie zrobiłeś nic złego, będąc intensywnym lub pokazując swoje uczucia. Ta intensywność była konieczna. Bez tego elektrycznego wstrząsu ta osoba pozostałaby uśpiona. Byłeś konieczną burzą, aby oczyścić powietrze. A teraz, gdy wewnętrzna burza minęła, a niebo jej umysłu się rozjaśnia, pozostaje pewność. Decyzja, o której mówiliśmy na początku, wynika z tej integracji. To już nie zranione dziecko ani przestraszona dziewczyna podejmuje wybór. To duchowa osoba dorosła przejmuje kontrolę.
Ktoś, kto zobaczył swój cień, zaakceptował go i zdecydował, że miłość jest silniejsza niż strach. Ta wewnętrzna zmiana jest niewidoczna dla zwykłych oczu, ale jest ogłuszająca w energetycznym świecie. Kiedy ktoś przestaje stawiać opór przepływowi przeznaczenia, uwaga zostaje uwolniona, która rozprzestrzenia się jak fala uderzeniowa. A ty, połączony z tą osobą niewidzialnymi nićmi empatii i wspólnej pamięci, jesteś głównym odbiorcą tej fali. Dlatego twój strach się zmienił. Dlatego czujesz obecność, nawet gdy nie otrzymujesz wiadomości. Bariera powstrzymująca pękła. I tak jak woda zatrzymana przez zaporę spada z siłą, gdy mur ustępuje, uczucia tej osoby, teraz uznane i zatwierdzone przez jej własną świadomość, szukają drogi do ciebie. Ale abyś mógł przyjąć ten prąd bez utonięcia, musisz najpierw rozpoznać, jak ta nowa rzeczywistość już manifestuje się w twoim fizycznym doświadczeniu. Ponieważ teraz, gdy cień został rozpoznany, a opór upadł, energia wcześniej wykorzystywana do ucieczki zmieniła kierunek, a twoje ciało jest pierwszym, które to zauważa. Teraz, gdy ustaliliśmy, że wewnętrzny opór tej osoby załamał się i że jej energia przestała uciekać, a zaczęła szukać drogi powrotu, jest istotne, aby porozmawiać o tym, jak ta monumentalna zmiana odzwierciedla się w twoim codziennym doświadczeniu. Ponieważ, i to jest coś, co musisz wyryć w swojej świadomości, zmiany na poziomie energetycznym nigdy nie pozostają niezauważone przez tego, kto jest nastrojony. Kiedy decyzja tej wielkości zostaje podjęta w duszy, następuje przerwanie duchowej ciszy. Twój telefon może nadal nie dzwonić, media społecznościowe mogą nie pokazywać aktualizacji, ale niewidzialny kanał, który łączy dwie konkretne dusze, zaczął transmitować informacje z zawrotną prędkością. A ty, jako druga połowa tego połączenia, jesteś głównym odbiorcą wszystkich tych częstotliwości. To, czego doświadczyłeś w ostatnich dniach lub tygodniach, nie jest produktem zmęczonego umysłu czy nadmiernej wyobraźni. To namacalny dowód, że mur powstrzymujący upadł. Porozmawiajmy najpierw o emocjonalnej telepatii. Jedno z najbardziej zdumiewających i potwierdzających zjawisk, które istnieją w tego typu połączeniu. Jest bardzo prawdopodobne, że coś podobnego ci się przydarzyło. Masz zupełnie normalny dzień, być może w pracy, prowadząc samochód lub śmiejąc się z przyjaciółmi, czując się względnie spokojny z kwestią związku w tle. I nagle Bez ostrzeżenia i bez żadnej zewnętrznej przyczyny, która by to uzasadniała, fala głębokiego smutku uderza cię w klatkę piersiową. Lub być może nagły niepokój, który odcina twój oddech. Albo przeciwnie, wybuch euforii i miłości, który doprowadza cię do łez. Jeśli przeanalizujesz swoje otoczenie, nic się nie zmieniło, a jednak twój wewnętrzny stan wykonał zwrot o sto osiemdziesiąt stopni. To, co czujesz w tych momentach, nie należy do ciebie. Te gwałtowne zmiany emocjonalne to to, co nazywamy empatycznym rezonansem. Po tym, jak bariery ego w drugiej osobie zostały zburzone, ich surowe emocje, ich żal, ich nostalgia i ich pragnienie powrotu podróżują przez srebrną nić, która was łączy, i uderzają bezpośrednio w twoje pole emocjonalne. Czujesz w czasie rzeczywistym to, co ta osoba przetwarza w swojej samotności. Twój nagły smutek to ich ból z powodu nieobecności. Twój niepokój to ich strach, że może być już za późno. Twoja nieoczekiwana radość to ich odrodzona nadzieja po podjęciu decyzji o szukaniu ciebie. To zjawisko nasila się zauważalnie podczas godzin snu. Świat snów to terytorium, gdzie ego odpoczywa, a dusza mówi bez cenzury. Jeśli ostatnio zauważyłeś zmiany w swoich wzorcach snu, zwróć baczną uwagę. Systematyczne budzenie się między trzecią a czwartą nad ranem nie jest przypadkową bezsennością. W wielu tradycjach duchowych i mistycznych ten przedział czasowy jest znany jako godzina, kiedy zasłona między wymiarami jest najcieńsza. Jeśli twoje oczy nagle otwierają się o tej porze, a twoją pierwszą myślą, a raczej pierwszym odczuciem jest obecność tej osoby, to dlatego, że w tym dokładnym momencie ich świadomość projektuje się w twoją stronę z bezprecedensową siłą. Jest bardzo możliwe, że ta osoba również jest wtedy nie śpi, myśląc o tobie, lub że śni o tobie z taką intensywnością, że ich energia budzi cię na poziomie fizycznym. Sny stały się bardziej żywe, prawda? Nie są już abstrakcyjnymi, mylącymi opowieściami, ale spotkaniami, które wydają się prawdziwe, dotykalne. Gdzie rozmowy kontynuują niedokończone dialogi, gdzie spojrzenia przekazują informacje, których słowa nie mogą objąć. To nie są zwykłe sny produkowane przez twój mózg, aby przetwarzać dzień. To wizyty astralne, miejsca spotkań, gdzie dusze się wyrównują.
To, czego ego w życiu na jawie wciąż nie śmie zwerbalizować. Kontynuujmy synchronicznościami. Ta fascynująca koncepcja, którą Carl Jung wprowadził, aby opisać znaczące zbiegi okoliczności, które nie mają logicznego wyjaśnienia przyczynowego, ale są pełne znaczenia dla tego, kto ich doświadcza. Teraz, gdy decyzja o powrocie została podjęta w tej osobie, wszechświat zaczyna reorganizować zewnętrzną rzeczywistość, aby ułatwić spotkanie. To tak, jakby cała kosmiczna machina zaczęła się poruszać, aby popchnąć ponowne zjednoczenie obu części. Nagle imię tej osoby pojawia się wszędzie. Słyszysz je losowo w rozmowach, widzisz na ekranach, czytasz tam, gdzie najmniej się spodziewasz. Liczby się powtarzają. Piosenki o szczególnym znaczeniu pojawiają się w dokładnie właściwym momencie. To nie są zbiegi okoliczności, ale znaki reorganizacji. Rzeczywistość zaczyna cicho, ale konsekwentnie przygotowywać zewnętrzny świat na wewnętrzną decyzję tej osoby. Twoim zadaniem teraz nie jest czekanie, ale pozostanie obecnym w swoim spokoju, w swojej jasności, w swoim centrum. Aby zaufać swojej ścieżce, napisz Amen w komentarzach. Im mniej szukasz, tym wyraźniej to, co już jest w drodze, może cię znaleźć. Ponieważ to, co zostało postanowione z głębin, nigdy nie zostaje utracone. Znajduje swój wyraz we właściwym czasie, we właściwy sposób.